Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że tak licznie zgromadziliśmy się dzisiaj na tym pięknym jubileuszu stulecia P T P S u. Od roku świętujemy, celebrujemy ten dzień.
Tej uchwały nie byłoby, gdyby nie zaplecze Polskiego Towarzystwa Polityki Społecznej. To profesor Grewiński, profesor Julian Auleytner, inni wybitni profesorowie nasączyli nas wiedzą, mnie, panią senator Kochan i senatorów, którzy współpracowali w opracowaniu tej uchwały i uchwaliliśmy coś, co ma nadzieję jakby oddaje ten główny kształt zadośćuczynienia i gratulacji złożonych za wysiłek, które P T P S składał przez ponad sto lat.
Przyjemności są, ale jest to zobowiązanie, że będziemy dalej pracować ciężko na to, aby ta polityka społeczna w Polsce się rozwijała.
Ten jubileusz to dowód ogromnego wkładu nauki w rozwój społeczny naszego państwa. Cieszę się, że Senat uhonorował tę pracę specjalną uchwałą. To ważny i zasłużony gest uznania. Drodzy Państwo, stoimy dzisiaj przed wielkimi wyzwaniami społecznymi. Dlatego współpraca nauki i polityki ma kluczowe znaczenie. Tylko wspólnie możemy podejmować decyzje, które naprawdę służą ludziom.
I tego sobie i Państwu życzę z całego serca, żeby żadne rozwijające się państwo nie zapominało, że rozwija się i bogaci przez mądrą politykę społeczną.
Ja Wam życzę, kochani, tego, żebyście znaleźli na swojej drodze mnóstwo takich instytucji, które będą pomagać też Wam. Żebyście znaleźli osoby, którym przekażecie pałeczkę, e, fundacje, stowarzyszenia, e, pracowników socjalnych w całej Polsce, e, żeby to jakby to, ta sztafeta dobroci, sztafeta pomocy szła dalej.
Kochany stolatku, z okazji Twojego święta życzę Ci kolejnych stu lat w zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności i pamiętajcie, kochani, najważniejszy jest człowiek.
Wiele wspaniałych takich chwil, jak doświadczamy tutaj na kongresie. dwieście lat.